Elo, to ja. Witam dzisiaj Skarner na topie. Dostał ostatnio nerfy na dżunglę, w sumie w tym patchu. Ale żeby kiedyś grałem na topie, mówię, a sprawdzę sobie. Pograłem, pograłem nim trochę i nie polecam. Nagram, bo nagram, bo już pograłem trochę, że tak powiem, poduczyłem się tego Skarnera. No jest to tragiczny wybór na topa, nie polecam. Serio. Jakby zero wave clearu, zero trade'ów, nie ma szans się tradeować z kimkolwiek, bo dostaje na dziurę. Strasznie, no jakby, no możesz gdzieś tam go wbić w ścianę, coś tam zrobić, ale generalnie jest ciężko. Ja taktykę przyjąłem taką, że farmię jeden, dwa itemy, potem oddaję wszystkie wave'y, jak mogę, to gdzieś tam zbieram jakieś pojedyncze creepki, ale gram z drużyną cały czas. Poprzedni mecz wygrałem, ale się nie nagrał, bo jestem zjebany i nie nagrałem. Ten pewnie przegram, ale nie mam czasu, bo mam trzy cztery godziny, żeby nagrać, zmontować. Teraz B L G gra, powinni wygrać tę mapę, więc obejrzę sobie czwartą albo i piątą, jak będzie. Gram w Kennena, więc po prostu będziemy walić konia. A, no i zero wave clear, dlatego że zbuduję to, bo gram w Kennena i mają Nunu na midzie, więc sobie tylko będziemy farmić. Na pewno będzie zabawnie. Damy radę, damy radę. O, co jest ty? Co jest kurwa? O co tu chodzi? Co to za technologia jest? No ja tu będę miał zero creepów, tak myślę. Kennena to nigdy nie zabiję. No muszę wziąć tego kanona. Dobra, wziąłem, to najważniejsze. No to też gracie U S K na tym Skarnerze. Tylko niech on tu teraz nie podchodzi mi czasami. Flashujesz po niego? Mhm. Szkoda, że teraz zafleszował. No i tak umieram. No i chuj. Dobry gang. Gang, gang, gang. Jeszcze killek dla mojego kumpla z linii. Chciałem oddać dla Warwicka. Ja będę grał trochę jak ten Nunu w tym meczu. W sensie nie będę raczej o, kurwa, schodził z linii. W ogóle technologia Nunu na midzie, nie wiem czy jest taka super. No niefortunnie, nie wiem czemu nie zafleszała wcześniej. Nie rozumiem tego, że nie miał brzuchala. No, on ma takie itemy, a ja mam łeb potkę. Znaczy no mówię, nie ma to znaczenia raczej ile razy on mnie zabije. Czy no dobra, trochę ma. Okej. Nawet spoko.
Jakby się udało gdzieś jeden za jeden zrobić, to było by też nie najgorsze. Yy. Dobra, wyjebie się nawet za to.
Przeciwnik pokonany.
Nice. Nie wiem, czy musiałem erkować. A, chyba no na midzie też nie grajcie. Jakby coś. Mogę wziąć buta, ale walić tego buta tak szczerze. Ty bez erki. No trudno, życie. Nie wiem, po co tam poszedłeś. Gościu, ja mam wave'a pod turetem. Nie gra mi się za przyjemnie tym Skarnerem, nie ukrywam. Wcześniej chyba się lepiej grało, no mówię, no nie jesteś w stanie grać normalnie, mi się wydaje. Ja tu gubię pełno creepów, ciężko się farmi, ale no gameplay Skarnera na topie wygląda tak, że o, skerują cię, fajnie. Nie jesteś w stanie tego skerować w inny sposób. Czyli nie jesteś w stanie, mówię, nie robisz żadnej presji na mapie, bo nie możesz, bo masz zerowy push teamfightowo. To jest, to jest jedyny taki, że tak powiem, plus. Ej, ale odpaliłem nagrywanie i od razu wygrywam. Dobra, idę się cofnąć po itemki. Jeszcze raz przyszedłeś się na ganka. Nie podobało mi się to ani trochę. O, dobra. Ja no, zrobię co mogę i spuszuję. <laughs> Najbardziej jak się da. Aha, dobra, chuj w ta. No ale jak mam ci pomóc? Jak ty jesteś cztery kilometry za? Trzeba było od razu tam iść. Dobra, robię to. Masz.
Dominacja. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ej. A czemu? A, ja mam Ashkę na suporcie w ogóle. Teraz mogę go w końcu przepuszowywać.
Zostałeś pokonany.
Wyjebie się. Dobra, jeden za jeden.
Udało ci się zabić.
S. Zastanawiam się, czy nie tepnę na Drake'a. Jak będzie taka możliwość. Może jakbym odfleszował szybciej, to bym... Idę tam.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
It's fine. No i tak się gra, no nie? Skarner dostaje pod A D czy pod A D?
Sojusznik pokonany.
Varus padł za tower, czy to Worth? Nie mam pojęcia, się okaże.
Zniszczono twoją wieżę.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa. Ej, z tym itemem się lepiej puszuje, puszuje na Skarnerze niż yy, z tym.
Przeciwnik pokonany.
Nice, znalezione. Ja mówię, ja gram z drużynką teraz, jeśli jest to możliwe. Przynajmniej się staram. Kennen też tam odpierdala jakiś szajs.
Sojusznik pokonany.
No ty jesteś normalny.
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
Ciężko, ciężko jest.
Seryjny zabójca.
Essa? Normalnie tak o, na tym Skarnerze se dymam. Znaczy dymaniem bym tego nie nazwał, ale, ale przynajmniej, co mówię, daję dla Varusika większość creepów. Tu, tu!
Pustoszenie.
O.
Pustoszenie.
Niestety Lux umiera za to. Nie zbijemy go raczej. Jestem na tyle tanki, że taką mam rolę jako Skarner. Nawet nie farmię za dużo, no mówię, to mi się tak ciężko farmi, że ja jedyne, no to jakby ciężko, w sensie pewnie jakbym pograł jeszcze trochę tym Skarnerkiem, to byłoby prościej, ale ja i tak grając jak trochę jak support.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Bierzemy ten turet. Dawaj, dawaj, bierzemy ten turet i zawijamy. Umrzesz tu, sorry.
Sojusznik pokonany.
Wzięliśmy ten turet chociaż? Nie. Ta, no sorry, no ja ucieczkę zrobiłem. Co miałem innego zrobić? Dobra, idę. Nie rycz.
Przeciwnik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Czekaj.
Koniec serii. Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii. Drużyna zniszczyła wieżę. Dominacja.
Ale dymam. Dymanie Skarner. Dobra, dobra, dobra. Mało C S-ów, ale jestem jakby bardzo wpływowo, mam duży wpływ na mapkę. Ja tutaj...
Sojusznik pokonany.
Ale oni się dają...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Tu, Warwick.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dawaj gnoja.
Dwa trupy.
Ty, Nuners, Nuners jedzie.
Sojusznik pokonany.
No, już zaczynają się robić lekkie schody, bo jesteśmy squishy strasznie. Hextech Soul, ja go tu zonuję po prostu, no nie? No jeżeli Lux umiera, spróbuję go tutaj.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nice.
Bosko.
Dymanie. Ty, nawet się nie spodziewałem, że ten Skarner tak dobrze wyjdzie, ale y, please don't play this. Łatwiutko, dobra, nara.